jedenastego listopada tego roku Skyrim obchodził swoje dziesiąte urodziny. Z pewnością jest to tytuł, który zapisał się złotymi literami w historii gier wideo i skrystalizował wzór, podług którego gry zaczęły obliczać równania swoich światów i mechanik. Mówiąc krótko, to od wydania Skyrim w dwa tysiące jedenastym roku gry zapadły na taką skyrimowską modę i zaczęły przekształcać swe otwarte sandboxowe światy. Bez wątpienia tytuł stał się kolosalnym sukcesem komercyjnym Bethesdy i żartuje się, że został wydany na wszelkie możliwe platformy, włączając w to pralki i inne domowe roboty. Tak więc jubileusz dziesięciolecia Skyrim nie mógł obejść się bez kolejnej edycji tej kultowej gry nazwanej po prostu The Elder Scrolls pięć Skyrim Anniversary Edition. Aby wyposażyć się w tę wersję, nie trzeba kupować całej nowej edycji gry. Jeżeli posiadasz swój egzemplarz Skyrim, to wystarczy, że zakupisz sam upgrade do wersji jubileuszowej. Zawiera ona podstawową wersję tej produkcji, trzy oficjalne rozszerzenia, czyli Dawnguard, Hearthfire i Dragonborn, a także ponad pięćset fanowskich modyfikacji z tak zwanego klubu twórczości. Wzbogacona została także o nowy tryb przetrwania, który można w każdej chwili włączać bądź wyłączać z poziomu ustawień gry. I to właśnie ten tryb wymaga tutaj szczególnego omówienia, ponieważ znacząco zmienia charakter całej gry, wydobywając z niej nowe pokłady zawartości. Zdaje się także, że jest głównym daniem zaproponowanym nam przez twórców na owy jubileusz. A oto parę słów o nim i o zmianach w mechanice gry, które powoduje. Wspomnieliśmy już, że tryb przetrwania jest fakultatywny, jednak gdy zdecydujecie się go w grze uruchomić, co z całego serca rekomenduję, to okazuje się, że gra zmienia swoje paradygmaty i nabiera głębszego znaczenia. Po pierwsze, w owym trybie nie ma szybkiej podróży.
To znaczy istnieje tylko możliwość szybkiego podróżowania wozem z miasta do miasta. Pewnie część z Was pomyśli, że to sztuczne wydłużanie gry. Nic bardziej mylnego, gdyż w tym trybie nie tyle możemy, co musimy spać, jeść i chronić się przed chłodem. Także wędrując do jakiegoś miejsca warto po drodze zahaczyć o jakąś gospodę, której wynajęcie pokoju nie jest już małą premią dla postaci, a rzeczywiście wpływa na cały jej charakter. Tak samo warto zaspokoić głód i usiąść przy palenisku, by się ogrzać. Te zmiany wprowadzają zupełnie nowy pomysł na grę, ponieważ w oryginalnej podstawce raczej mało kiedy wynajmowaliśmy pokój w karczmie, spaliśmy czy spożywaliśmy jedzenie. Te rzeczy praktycznie nic, no dobra, niewiele nam dawały w pierwotnej wersji gry. Tutaj stają się koniecznością i zmieniają charakter naszej przygody. Jak wiemy, nasza postać ma trzy paski współczynników: magii, zdrowia i kondycji. Jeśli zaniedbamy w trybie przetrwania nasze potrzeby snu, pasek magii będzie się kurczył. Jeśli przebywamy na terenie chłodnym i nie będziemy wystarczająco ubrani, to pasek zdrowia będzie się kurczył. Warto tutaj wspomnieć, że ubrania mają nową statystykę oprócz ciężaru, a jest nią ciepło. Tak samo jedzenie od tej pory ma przypisane punkty głodu. Jeśli nie będziemy jeść, to pasek kondycji spadnie. Pojawiają się inne trwałe efekty, jak zatrucie pokarmowe, które także wpływają na kondycję. Ważne jeszcze jest to, że mięso bardziej zaspokaja nasz głód niż na przykład jabłko. To wszystko wymusza inne podejście do rozgrywki. Nie mogąc szybko podróżować, jesteśmy zmuszeni opracować inną strategię. To sprawia, że napotykane po drodze karczmy witamy z otwartymi ramionami, bowiem spanie w łóżku daje większe profity niż po lasach czy jaskiniach. W takiej karczmie też możemy się ogrzać i uzupełnić zapasy na dalszą wędrówkę. Mówiąc krótko, ekonomia gry nigdy wcześniej nie była tak produktywna. Wszystko z siebie wynika i siebie potrzebuje. A to z kolei wpływa na niezapomnianą imersję. I pewnie niektórzy z was powiedzą, że już społeczność moderska kiedyś robiła podobne mody do Skyrim. No i macie rację, był choćby taki mod jak Frostfall, który był takim odpowiednikiem obecnego oficjalnego trybu przetrwania. Ale właśnie dlatego, że jest on oficjalny, przemyślany i autoryzowany, daje tyle frajdy i jest tak z punktu ekonomii zoptymalizowany. Ogólnie to trzeba tu jeszcze wspomnieć o pięciuset fanowskich modyfikacjach, które zostały zaimplementowane do tej edycji. Warto je wszystkie przejrzeć w klubie twórczości. Twórcy wzbogacili tytuł także o legendarny kosmetyczny dodatek, który utorował drogę dla mikropłatności w grach single player, mianowicie o zbroję dla konia. Nazwano tę zbroję legendarną, dlatego że powszechnie uważa się, że rozpoczęła modę, na mikropłatności w grach typu jednoosobowych. Wspomniana zbroja zadebiutowała w dwa tysiące szóstym roku jako kosmetyczny dodatek do gry The Elder Scrolls cztery Oblivion, która miała premierę w tym samym roku. O ile sama obecność takiego elementu nie budziła żadnych kontrowersji, graczy rozwścieczył fakt, że aby odblokować złoty pancerz dla wierzchowca, należało zapłacić raptem dwa i pół dolara. Teraz w Skyrim macie ją za free i występuje w dwóch wariantach, złotym i srebrnym. Jeśli nie do końca wiecie, jak ją odblokować, polecam mój krótki poradnik. Namiary do niego wyświetlają się Wam właśnie w dymku w prawym górnym rogu ekranu. Do edycji jubileuszowej dodano również wędkowanie. Tak, od tej pory możecie łowić w Skyrim ryby. Co więcej, są z tym związane zupełnie nowe misje. Niedawno nagrałem krótki poradnik, jak rozpocząć swoją przygodę z wędkowaniem w Skyrim. Namiary do niego również wyświetlają się Wam właśnie w dymku w prawym górnym rogu ekranu. Bez wątpienia twórcy przyłożyli się do nowej edycji naszej ukochanej gry. Choć posiadam grę także na pececie, to ogrywam tryb przetrwania na PlayStation pięć. Wspominam o tym dlatego, że doszły mnie słuchy, że na komputerze gra ma rozmaite problemy. Koliduje ponoć z innymi modami i sprawia wrażenie niestabilnej. Nie wiem, ile w tym prawdy, bo jak powiedziałem, nie odpalałem tej wersji na pececie. Wspominam tylko o tym, co słyszałem. Na PlayStation pięć tytuł chodzi bez zająknięcia i żadnej zadyszki. Perfekcyjnie zoptymalizowany. Deweloperzy przyłożyli się do tej edycji. Wydaje się, że potężna społeczność moderska wpłynęła na nowe pomysły rzemieślników z Bethesdy, a ci wybrali najlepsze pomysły, które przez dziesięciolecie stworzyli fani. Według mnie dopiero nowy tryb przetrwania wydobywa z gry całą głębię i stawia ją w szerszym kontekście, sprawiając, że choć to dziesięcioletnia gra, nadal posiada w sobie potężnego ducha. Zasubskrybuj kanał Adam Raziel i zaznacz dzwonek. Dołącz do zastępów Raziela, czyli grupy na Facebooku. Sprawdź Instagrama oraz wesprzyj kanał i dołącz do Enochiańskiej Armii w oczekiwaniu na nowe filmy, których staniesz się patronem. Wszystkie linki znajdziesz w opisie.